Zakładanie i zdejmowanie soczewek kontaktowych. Dzień dobry. Zapraszamy do obejrzenia filmu przygotowanego przez CooperVision na temat pielęgnacji soczewek kontaktowych. W ciągu kilku minut omówimy, w jaki sposób należy zakładać i zdejmować soczewki kontaktowe. Ta prezentacja została przygotowana jako przewodnik. Jeśli chcecie jednak uzyskać odpowiedź na dodatkowe pytania i wątpliwości, musicie się skontaktować ze swoim specjalistą. Zawsze przed dotknięciem soczewek kontaktowych należy dokładnie umyć ręce mydłem. Opłucz i starannie wytrzyj ręce w ręcznik. Mokre ręce utrudniają zakładanie soczewek, ponieważ soczewka kontaktowa łatwo przykleja się do mokrego palca. Nie rekomendujemy zakładania i zdejmowania soczewek nad umywalką z otwartym odpływem. Zawsze należy zakładać i zdejmować soczewki kontaktowe w tej samej kolejności. Taka procedura pozwoli uniknąć pomyłek. Zaczynaj zakładanie soczewek od prawego oka. Wyjmij soczewkę z blistra lub pojemnika i połóż na lewej dłoni. Opłucz soczewkę płynem rekomendowanym przez specjalistę. Po opłukaniu sprawdź, czy na soczewce nie ma zanieczyszczeń lub osadów. Umieść soczewkę na suchym, wskazującym palcu prawej dłoni. Upewnij się, czy soczewka jest wywinięta na prawidłową stronę. Brzeg soczewki powinien być skierowany do góry. Jeśli soczewka jest wywinięta na złą stronę, brzegi soczewki odchylają się na boki. W takim przypadku soczewkę należy przełożyć na drugą stronę. Przy pomocy środkowego palca prawej dłoni opuść dolną powiekę. Palcem wskazującym lewej dłoni przytrzymaj górną powiekę wraz z rzęsami. Spójrz do góry, aby dolna, biała część oka była widoczna. Następnie delikatnie umieść soczewkę na białej części oka. Puść dolną powiekę i powoli skieruj wzrok w dół, tak aby soczewka zajęła prawidłową pozycję. Następnie uwolnij górną powiekę. Zamknij oczy, mrugnij kilka razy, aby upewnić się, że soczewka znajduje się w prawidłowym położeniu. Po założeniu soczewki zakryj lewe oko ręką. Spójrz na oddalone przedmioty i upewnij się, czy soczewka jest założona i zapewnia dobrą ostrość widzenia. Wykonaj te same czynności przy zakładaniu soczewki na lewe oko. Teraz omówimy proces zdejmowania soczewek kontaktowych. Pierwszy krok jest identyczny jak przy zakładaniu soczewek. Należy dokładnie umyć i osuszyć ręce.
Zawsze zaczynaj od prawego oka. Spójrz do góry. Przytrzymaj górną powiekę palcem wskazującym lewej dłoni. Opuść dolną powiekę środkowym palcem prawej dłoni. Przy pomocy palca wskazującego prawej dłoni przesuń soczewkę do dołu na białą część oka. Delikatnie chwyć soczewkę i zdejmij z oka. Po zdjęciu soczewki z oka umieść ją na wewnętrznej części dłoni i polej soczewkę płynem pielęgnacyjnym. Przez 30 sekund pocieraj powierzchnię soczewki palcem wskazującym. Wyczyść drugą stronę soczewki. Umieść soczewkę w pojemniku, który następnie wypełnij płynem pielęgnacyjnym. Wykonaj te same czynności przy zdejmowaniu soczewki z lewego oka. Obejrzeliście film przygotowany przez CooperVision na temat pielęgnacji soczewek kontaktowych. Jeśli chcecie uzyskać odpowiedź na dodatkowe pytania, skontaktujcie się ze swoim specjalistą. Dziękuję bardzo.